Witajcie po krótkiej przerwie. Piecyk przeszedł kolejne modyfikacje, nie powiem, dosyć spore, ale dzięki temu, co udało się osiągnąć, to przede wszystkim w końcu nie dymi mi się tutaj w komorze załadunkowej, co jest dosyć częste w piecach z komorą grawitacyjną. Spaliny 129 stopni, tak pi razy drzwi 130. Obudowa. Dzisiaj gotuję wodę w tym momencie 95 stopni, więc pewnie zaraz będzie zagotowana. Temperatura powietrza wydmuchiwanego 72 stopnie, prędkość tego powietrza 3,7 metra na sekundę. Tu mi ktoś doradzał, żeby zrobić duży otwór i pewnie to jeszcze przerobię. Także piecyk przeszedł sporo modyfikacji. Godzinę ponad temu wsypałem kilogram peletu. Nie wiem, czy spaliło z połowę. Także zobaczymy, jak wyjdzie. Hej!